Z tobą. Ale nie zdążyłem.
OCS, jedź.
Jadę.
O Boże, ja to widzę.
O.
Jedziemy. Turbosprężarka.
Jest husaria niż AS, to się śmiejecie.
Pierdolcie się w Ebra.
Ej, to było zajebane.
Ej, mamy szansę na baner? Czy nie?
Będzie.
Jedziemy, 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 jedziemy.
Czwartek.
Ej, będzie baner, panowie, czy nie?
Tak, w czwartek.
Tu.
Nie skręcaj tym isem.
Ale za kampanię czy wszyscy dostaniemy?
Ej, wbijamy się.
Baner.
A, o ten ci chodzi.
Dawaj w tego.
No.
Ej, dawaj w Chiefa. Tak by tak
Jaki baner? O jaki baner chodzi?
Dawajcie.
Za uczestniczenie.
Oni nie są tego świadomi.
Dawaj.
Tu.
Oni nie są tego świadomi.
To-
Tego badża nie dostaniemy, bo to trzeba być top 10% klanów.
Oni nie byli tego świadomi.
Ja mam loa już.
Ty, ale zróbcie kile. czy coś, nie
Jeszcze, jeszcze, chwilę, chwilę, chwilę. Obróćcie się na czołgi z tyłu.
7, na 277.
Chieftain 1000.
2000. Zróbcie fragi, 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 fragi.
Dobra.
1300.
Fragi jeszcze.
To oni mnie przebić nie mogą.
Ebra, byście dali radę strzelać?
Za zero w garnek.
Olejcie Ebra. Kończcie kurwa te czołgi tu.
Dobić.
Ktoś tego 277.
Jeszcze
Jeszcze dwa.
Następny 277 1600.
Następny, kończcie! Ej!
Następny wiedź w tego 277.
Ty fragi! Halo!
Fragi, kuźwa.
Dostaję w dupę.
No bo się wlaliście jak debile, nie wiem.
300.
Kuźwa!
I jeden jeszcze.
No i chuj.
Nie będzie.
Będzie.
Będzie na luzie.
No, gdzie?
No, nie wiem.
No jednego trzeba sfokusować, nie wiem.
Jednego, kurna. 277!
7, 7, patrz.
Prawo, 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 prawo.
Jasiu, Jasiu.
Jasiu, dawaj.
Nie, na początku byś, wiesz, na początku byśmy mieli te flagi, gdyby nie to, że każdy się rozlał na inne czołgi.
Ebra.
No.
Ja pierdolę, co my zrobiliśmy w tej bitwie,
Ebr- a.
Jesteście debilami, nie wiem, gadacie bezsensownie zamiast fokusować.
No, ej, oni, aha, cały czas rolki za 500, no nieźle, 500, 600. Na 277 spoko.
Dobra. To na dzisiaj.